Witajcie rodacy! Szukacie już nieco lepszego projektora z jasnością nawet tysiąca lumenów? I ETOE Seal Pro może być dla Was, ale przyjrzyjmy mu się bliżej. Tak wygląda front opakowania i tu głównie fotka sprzętu ze środka. Z tyłu czy po bokach znajdziemy nieco więcej informacji technicznych. Sam sprzęt jest bardzo dobrze zabezpieczony na czas transportu. Miękka pianka otula projektor. Z dodatków znajdziemy ściereczkę z mikrofibry do wycierania obiektywu. Jest całkiem dobry pilot ze skrótami jak YouTube, Netflix czy Prime Video, a przyciski są gumowe i wydaje mi się, że nie zetrą się przez kilka lat. Producent nie dorzucił nam dwóch paluszków, więc je musicie kupić samodzielnie. Nie zabrakło kolorowej instrukcji objaśniającej wszystkie aspekty, no i jest też zasilacz. Ten jest całkiem spory i mocny, bo stuosiemdziesięciowatowy. Tak wygląda projektor od razu po wyjęciu. Ten waży niemal pięć kilogramów, a jakość wykonania jest naprawdę dobra. Co prawda wszędzie jest plastik naokoło, ale ten jest już lepszej jakości. Patrząc od spodu mamy całkiem duże przeciwpoślizgowe stopki i fajnie, że jest gwint, by przymocować ETOE na statywie i jest kilka mniej ważnych informacji obok. Tutaj też jest ukryta klapka i tam wsadzamy Android Boxa, o ile będziemy mieli taką potrzebę. A domyślnie sprzęt przychodzi z Google T V trzy zero. Po bokach nie ma wiele, jedynie kratki wentylacyjne do odpowiedniej cyrkulacji powietrza, które swoją drogą znajdują się naokoło, w tym i na przodzie. Tutaj z kolei mamy najważniejsze, czyli lampę ledową o żywotności aż trzydziestu tysięcy godzin. Ta może wyświetlać obraz o wielkości od czterdziestu cali do bagatela dwustu, o ile macie aż tak dużą ścianę. Obok widzicie dwa sensory i to one będą odpowiadać za ustawienie poprawnej ostrości, jak i automatyczną regulację. To znaczy, jeżeli postawicie trochę krzywo projektor, to i tak na ścianie będziecie mieli obraz idealnie płasko wyświetlony. Sztos. Z kolei, by ten obraz wyświetlić, to z tyłu musimy podpiąć zasilanie, wpiąć pendrive'a z filmem albo połączyć się do źródła przez kabel H D M I. Jest dioda I R do sterowania pilotem, no i A U X, by podpiąć zewnętrzne głośniki. Nie musicie jednak tego robić, bo Seal Pro ma wbudowane głośniki o mocy dziesięciu watów. Te są jednak słabe, ale na pewno takie lepsze niż żadne. Docenicie na pewno na górze rączkę, ta jest lekko wyprofilowana, więc do przenoszenia się nada na pewno. Po odpaleniu sprzętu zauważycie, że każde menu jest bardzo responsywne, szybkie i nie przycina się. Tu procesor M T dziewięć sześć trzy zero i karta graficzna Mali G pięćdziesiąt dwa dają radę. Oczywiście mamy też sporo miejsca, by powgrywać swoje aplikacje, a ETOE już przychodzi z zainstalowanym na przykład Netflixem i ten dał dla Seal Pro specjalny certyfikat zgodności. Nie zabrakło Prime Video, H B O Max, Disney Plus i tak dalej. Wszyscy giganci streamingu tutaj są.
Jeżeli chodzi o jakość, to mamy tutaj natywne tysiąc osiemdziesiąt p ze wsparciem cztery K i dekodowaniem H D R. Więc ten obraz i jego ostrość jest naprawdę ładny i szczegółowy, nawet bym powiedział, że fantastyczny, oczywiście w tej klasie cenowej. No i też szanuję za jasność, tysiąc lumenów już robi robotę, a to znacząco wpływa na odbiór wideo. Doceniam też wsparcie kodeka A V jeden, jako że to niby ma być przyszłość. Projektor bez problemu można powiesić na suficie, wtedy tylko w ustawieniach obróćcie obraz. Sama nawigacja po czeluściach menu jest bardzo prosta i intuicyjna, więc jeżeli ogarniacie swój zwykły telewizor, to i tutaj nie ma nic bardziej skomplikowanego. Nie zabrakło wsparcia dla asystenta Google, więc możemy poleceniami sterować projektorem, a to, że jest też Chromecast, czyli klonowanie ekranów, było dla mnie miłym zaskoczeniem. Sprzęt korzysta z Wi-Fi pięć jeden i wspiera pasmo pięć gigaherców i dwa i cztery, no i muszę powiedzieć, że przez dwa tygodnie nie zdarzyło mi się, by sygnał był zerwany. Reasumując, jest to naprawdę bardzo zacna maszyna, jakość wykonania jest dobra, a szybkość poruszania się po menu w zupełności wystarczy. Nic tutaj się nie przycina, więc możemy cieszyć się z oferowanych bajerów, które wymieniałem wcześniej. No i najważniejsze, jakość i jasność generowanego obrazu stoi na bardzo dobrym poziomie. Nie jest to co prawda cztery K, ale w tej cenie ciężko będzie Wam znaleźć coś lepszego i szkoda, że ten materiał, który oglądacie, nie oddaje tego w stu procentach. Jeżeli szukacie projektora, weźcie tego ETOE Seal Pro pod uwagę. No i cóż, tym oto optymistycznym akcentem zakończymy program. Dzięki serdeczne za uwagę, trzymajcie się i do usłyszenia. Cześć.